Dobry wieczór Państwu, to ja, pan Kożuszek i znów na całe szczęście jestem z otworzenia. To jest specjalne wydanie programu Codziennie Piu, piu, piu w Putina, które właśnie teraz zaczynamy. Zamyśliłem się i prawie się pomyliłem, ale to się, proszę Państwa, nie liczy. W każdym razie zaczynamy dzisiejszy program od takiej dosyć, bym powiedział, sensacyjnej wiadomości. Wszyscy wiemy, proszę Państwa, że minister Czarnek jest człowiekiem godnym podziwu, nie kłania się lewactwu, jest naukowcem z pewnym dorobkiem i tak dalej, i tak dalej. Ale, proszę Państwa, według małopolskiej kurator oświaty Barbary Nowak, minister Czarnek posiada jeszcze cnotę, o której nikt z nas tak naprawdę wcześniej by nie pomyślał. Zobaczmy. Opozycjo, dlaczego się tak pieklisz? Minister Czarnek nie jest z waszej bajki. Jest białym człowiekiem, katolikiem, pilnuje Polski przed niszczącymi ideologiami neomarksistowskimi. Nie zamyka szkół, lecz w nie inwestuje. Nigdy nie było takich pieniędzy w edukacji jak za Czarnka. Dziękuję bardzo. Ja chciałem się zatrzymać chwilę na tym, że minister Czarnek jest białym człowiekiem, proszę Państwa. Bo to jest takie głupie, <laughs> że aż bym powiedział ciekawe. Bo, drodzy Państwo, jak rozumiem, logika tego jest taka, że minister Czarnek nie podoba się opozycji. Z tym możemy się zgodzić. Ale Barbara Nowak uważa, że minister Czarnek nie podoba się opozycji, dlatego że jest białym człowiekiem. W przeciwieństwie, wiadomo, na przykład do Donalda Tuska, którego rodzina, jak wiemy, pochodzi z Pakistanu, czy Szymona Hołowni, który swoje korzenie czerpie z tego samego kameruńskiego plemienia, jak słynny piłkarz Mekambe. I tak chciałem się chwilę na tym zastanowić, drodzy Państwo, bo to jest naprawdę interesujące. Właśnie to jest ten problem, że Polacy, proszę Państwa, to jest tak jak my swoje ideologiczne przekonania kserujemy, prawda, zza oceanu, jeszcze tu wcześniej tłumacząc je przez Google Translator i nie rozumiejąc, jakie są różnice. Bo Polacy, proszę Państwa, prawda jest taka, my tak naprawdę nie jesteśmy biali. To znaczy, w sensie formalnym jesteśmy, ale nie mamy tego całego kulturowego, proszę Państwa, zaplecza, które sprawia, że ludzie jedni się identyfikują jako biali, inni czarni, bo nie było u nas kolonializmu, niewolnictwa itd., itd., itd. To tak samo, proszę Państwa, formalnie nie jesteśmy centaurami, prawda? Czyli pół człowiekami, pół koniami. Ale nikt się tym nie chwali, żaden polityk nie wyjdzie i nie powie: o, ja w przeciwieństwie do moich przeciwników przyszedłem tutaj na dwóch nogach, a nie na czterech kopytach. Oczywiście jak Polak pojedzie do USA, to wtedy kulturowo staje się biały, co jest jednocześnie także dosyć zabawne, No bo wtedy mówi się mu, że korzysta z białego przywileju. Znajduje się w wyższych stadiach, prawda, klasach patriarchatu. Co jest zabawne, no bo to tak jakby powiedzieli mu, gdyby nie ten wasz historyczny biały przywilej, to nigdy nie korzystaliście byście z tych wszystkich przywilejów, takich jak zabory, rusyfikacja, germanizacja, dwie okupacje i tak dalej. W każdym razie, proszę Państwa, my żyjemy w społeczeństwie monoetnicznym. Do tego stopnia jest to społeczeństwo monoetniczne, że jak pojawią się w nim osoby o trochę ciemniejszym kolorze skóry, to wszyscy bardzo z dużą uwagą śledzą ich poczynania i zapisują wyniki. Wiadomo, że jak się bardziej ciemnoskóra osoba pojawi, to najpierw ją jedną biorą do TVN-u, ale jak już się pojawi następna, no to musi iść na Marsz Niepodległości i krzyczeć Narodowe Siły Zbrojne NSZ! I tak to jest, proszę Państwa, że to po co my się mamy w ogóle tym zajmować? To tak jakby na jakimś, że tak powiem, na jakiejś wielkiej wolnej elekcji jeden z kandydatów na króla powiedział: droga panowie szlachta, przede wszystkim moja zaleta jest taka, że jestem biały. I oni tak popatrzyli po sobie i mówią, no chyba wszyscy jesteśmy zasadniczo. No po prostu, to nie ma znaczenia. No ale niektórzy, to jest tak jak z rewolucją w związku, znaczy w Rosji, prawda? To znaczy, że trzeba było uwolnić klasę robotniczą, zanim klasa robotnicza powstała. Tak samo niektórzy lewacy chcą tak bardzo walczyć z rasizmem w Polsce, że są gotowi sprowadzić imigrantów po to, żeby ci mogli najpierw zostać prześladowani, a potem, żeby można było z tym walczyć, prawda? Jacek Hugo Bader, świetny przykład, tak bardzo chciał walczyć z rasizmem, że musiał się wypastować na czarno. Z kolei Barbara Nowak tak bardzo chce walczyć z lewactwem, że jest gotowa założyć lokalny oddział Ku Klux Klanu, proszę <laughs> Państwa. Także tak, lepiej może trochę mądrzej, niezależnie czy prawicowo, czy lewicowo, może trochę mądrzej. W każdym razie, proszę Państwa, musimy docenić fakt, że gdy my wstajemy rano, myjemy pachę, idziemy do sklepu po bułki, coś tam idziemy załatwić, to są ludzie, którzy nie myślą o sobie, tylko myślą o tym, jak walczyć z lewactwem. Takim jednym z tych ludzi jest internauta, youtuber, twórca internetowy Dawid Mysior. Zobaczmy. Byłem dziś w Lidlu, pisze Dawid Mysior. Coś, co kiedyś nazywało się ziemniaki, teraz nazywa się ziemniaki jadalne. Po pierwsze, skretynienie ludzkości już nie postępuje, ale pędzi. Myślę, że będziemy oswajani ze słowem jadalne, wiadomo w jakim celu. Proszę Państwa, oczywiście.
Tą sprawę z posłem Szczerbą wyjaśnimy do samego końca.
I teraz, proszę Państwa, Kwestia ziemniaka jadalnego oczywiście, bo wiadomo, o co chodzi tutaj. Wiadomo, proszę Państwa, czego oni chcą. Oni chcą, żebyśmy się przyzwyczaili, że jemy ziemniaki jadalne, a potem jak się pojawią na przykład świerszcze, albo robaki jadalne, albo sztuczne mięso jadalne, to my powiemy, o, zjadłem ziemniaka jadalnego, już jestem ten. Tak skomentowano to jeden w internecie, zauważając, że lewactwo rozszerza się też gdzie indziej w branży spożywczej i globaliści kartoflani najprawdopodobniej mają taki sojusz z globalistami w innych branżach. Zobaczmy. Byłem dziś w Lidlu. Coś, co kiedyś nazywało się pstrąg, teraz nazywa się pstrąg tęczowy. Skretynienie ludzkości już nie postępuje, ale pędzi. Myślę, że będziemy oswajani ze słowem tęczowy przez lewactwo, wiadomo w jakim celu. Poproszę o następny materiał od razu. Tęczowy, bo dwa samce pakowane razem. I to, proszę Państwa, co te pstrągi robią w tym pakowaniu. Dziękuję bardzo za materiał. Proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym, żeby pokazać Państwu, że jednak pan Dawid Mysior być może zidentyfikował w złym miejscu rozprzestrzenianie się lewactwa, chciałem Państwu zacytować artykuł pod istotnym tytułem Ziemniak ziemniakowi nierówny, znajdujący się na stronie oficjalnej rządowej gov.pl. Autorem tego artykułu jest dr Sylwia Ciągło-Androsiuk, Wojewódzki Inspektorat Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych w Olsztynie. Otóż, proszę Państwa, pisze ona tak. Wśród ziemniaków wprowadzanych do obrotu w stanie świeżym możemy spotkać ziemniaki jadalne. I teraz okazuje się, proszę Państwa, że nie są to ziemniaki lewackie, tylko ziemniaki zebrane po osiągnięciu pełnej dojrzałości. O skórce skorkowaciałej oraz ziemniaki wczesne. I to jest ten drugi rodzaj, ziemniaki młode. To jest ziemniaki zebrane na początku sezonu z zbiorów kraju pochodzenia przed osiągnięciem pełnej dojrzałości o skórce łuszczącej się. Ziemniaki młode w przeciwieństwie do ziemniaków jadalnych są bardzo delikatne, wrażliwe na uszkodzenia mechaniczne, szybko wysychają, tracą jędrność i atrakcyjny wygląd, co powoduje, że nie nadają się do długotrwałego przechowywania i transportu. Tak jest, proszę Państwa. Wniosek jest z tego taki, że ziemniaki młode nie są jadalne i jakoś będziemy musieli sobie z tym poradzić. W każdym razie ziemniaki jadalne to po prostu są stare ziemniaki, które są w pełni dojrzałe. Żeby potwierdzić, proszę Państwa, będziemy mówili o ziemniakach w tym programie, tak, proszę Państwa, bo to są poważne sprawy. Żeby potwierdzić tą tezę, inny artykuł z portalu rolniczego, proszę Państwa, Agropolis, coś takiego, jakiś taki portal rolniczy, proszę Państwa, Agroprofil, przepraszam, Agroprofil. Bardzo proszę o ziemniak jadalny czy skrobiowy, który kierunek produkcji wybrać? Dziękuję za materiał. Proszę Państwa, odpowiedź na to pytanie jest prosta. Jak rolnik dany głosuje na Prawo i Sprawiedliwość, no to wiadomo, że wybiera dziennik ziemniak skrobiowy, no bo wiadomo, jadalny to jest ten lewacki. Proszę Państwa, ale W tych moich poszukiwaniach na temat ziemniaków muszę Państwu powiedzieć, że nabrałem nowego szacunku dla rolników. Zawsze miałem szacunek dla rolników, dlatego że produkują naszą żywność, wstają wcześnie rano, ale to jest nowy szacunek z nowego powodu. Otóż, proszę Państwa, muszą oni czytać niezwykle skomplikowane i nasycone znaczeniem teksty. I mówię to zupełnie poważnie. Posłuchajcie Państwo, to jest fragment z tego właśnie artykułu o tym, jakiego ziemniaka wybrać. Rolnik.
More than
Rolnik, proszę Państwa, Joe Biden się na chwilę pojawił, ale to jest tylko tak dla zmylenia. Rolnik, znając doskonale swoje warunki gospodarstwa, może zadecydować o wyborze kierunku uprawy ziemniaka. Musi w szczególności wziąć pod uwagę ukształtowanie pól, bonitację gleb, zasobność gleby w składniki pokarmowe, wielkość posiadanej siły roboczej i specjalistycznego sprzętu, warunków i możliwości przechowalniczych. Biorąc te punkty pod uwagę, uwzględniając jakiekolwiek braki, musi mieć świadomość o różnej skali nakładów, a więc trzeba wiedzieć, jak wysokimi środkami finansowymi dysponujemy. Dodatkowo powinniśmy stosować odmiany o podwyższonej odporności na choroby, używać do sadzenia tylko zdrowych sadzeniaków, stosować nawozy wieloskładnikowe o spowolnionym działaniu. Proszę Państwa, złożony problem jest to i muszę powiedzieć, że mimo tego, że ja studiowałem filozofię, więc z wieloma trudnymi tekstami musiałem się zmieniać, to ciągle po przeczytaniu tego nie wiem, jakiego ziemniaka wybrałbym do hodowli. Dobrze, drodzy Państwo, generalnie, proszę Państwa, lewackie czy prawackie, najważniejsze, żeby trochę z pomyślunkiem. Ja zawsze powtarzam, ja na przykład zbliżyłem się do myśli konserwatywnej właśnie dlatego, że ona nie była taka na rympał robiona, jak wszystko, co pisała Gazeta Wyborcza, że to wymagało od człowieka. Więc ja nie, oczywiście lewactwo jest ważne, ważne jest z nimi walczyć, ale nie bądźmy tacy, proszę Państwa, tacy półgłupi trochę. Taki jest mój postulat na koniec tego programu. Jutro widzimy się w specjalistach od wszystkiego, jeśli oczywiście nic się nie wydarzy. Drodzy Państwo, do zobaczenia.